Dobra, siemanko, siemanko, drodzy widzowie. Tutaj Epicki Team i dzisiaj jestem z panem Krystianem.
Dzień dobry.
Ma straszną twarz. Nie wiem dlaczego, ale dzisiaj gramy w grę Pociągnij przyjaciela.
Czemu?
Wow, wow.
To więc zaczynamy. Chodź.
No, no. Ty pierwszy się wpakowujesz w wózek. My już trochę to testowaliśmy, ale tylko pierwszy poziom daliśmy radę przejść, więc
Tak.
au, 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 au.
Wstawaj. No.
A więc ta gra polega na tym, że dwóch przyjaciel, że
Ta gra polega na tym, żeby jeden przyjaciel pociągnął drugiego.
dwóch przyjacielów, jedna osoba jest w wózku, druga ją ciągnie, no i ta osoba w wózku ma taki guzik jak hamowanie, który robi, że ją spowalnia.
Nie. Tak, że robi, że hamuje ten, całego karta.
No, że ją spowalnia.
A ta osoba, która ciągnie, to musi ten, ustabilić ruch, żeby było tak, żeby nie spadła ta druga osoba.
To chyba jasne.
No jasne. I tutaj macie na tablicy don't.
O! O kur... O! Ej! O! <laughs> O! O! Czekaj, jeszcze jeden kamień, dobra.
No i właśnie przechodzimy do.
Au! Nie widziałam tej siekiery. O!
I właśnie, jak dotykamy siekiery, to nam się rozwala to całe.
Au! Tobie się rozwala wózek, ja tylko się wywalam na podłogę. O!
Epic.
Dobra, dobra, Essa żyje jeszcze. I pa, teraz robię...
Dobra, ale kurde, ale mój wagon,
No, ale przestań hamować! No przestań hamować!
ale tutaj jest pusto.
I... Nie, teraz jest pusto.
Nie pusto już było. Dobra, dawaj.
Dobra, no to mylisz się. Ej, teraz masz schodki po lewej stronie. Aż po prawej stronie masz schodki.
No jakie schodki?
Możesz się wdrapać.
Gdzie schodki? A no.
No po prawej stronie.
<laughs>
Hamuj!
Ty geju.
Hamuj!
I my, jak testowaliśmy, to
Hamuj! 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 No już! No kurde, no Krystian!
hamowałem.
Nie hamowałeś!
Teraz ja.
Nie hamowałeś, bo umarliśmy. Jakbyś hamował, to byśmy nie umarli.
I właśnie ja teraz, jakbym mógł pokazać perspektywę, to bym mógł. Ale będę musiał...
To, ale sobie nie chce się instalować OBS-a.
No tak.
Bo OBS to jest cudowna aplikacja, której się...
Ale masz szczęście, że chociaż masz...
OBS to jest cudowna aplikacja... Tą lewą ścieżką.
Bo... Nie, to...
OBS to jest cudowna aplikacja, której się używa do nagrywania na przykład rzeczy z komputera.
Dawaj tyły. Tyłem dawaj.
Bo na przykład jakbyś używał Filmory czy coś, to byś miał ogromnego watermarka.
Dawaj.
Że na połowie, że na dolnym pasku twojej nagrywki byś miał napis Filmora. No dawaj. Ja nie mogę.
Trzymaj.
No dawaj, no ja nie mogę, no. Dobra, dawaj. Przejadę cię zaraz.
Ja ci... No, nie! Patryk!
No dawaj.
Mamuj, ty grubasie! Grubasie!
Aha! Jo, jak wyzywa!
No i właśnie spadamy, widzowie.
Jak wyzywa chłop!
No i właśnie to jest koniec odcinka. Do widzenia, nara.
A! Hamuj! No hamuj! Ty chamie! Chamie, hamuj!
Mam pytanie do tego, do pana, który to robi, który montuje ten film.
Czyli ja.
Proszę, no to proszę ten, wypipuj to.
Że...
Wypipuj to teraz.
Ale że wytnij, czy że mam dać po prostu pip no tobie?
Pip. Pip ma być.
Hamuj! No hamuj! Ty kurde! Ja
Ma być wtedy, kiedy kurde powiedziałem to.
No puść! No puść hamulec!
No, ma być pip, ty.
A! Przestań mnie wyzywać!
Ma być pip.
Przestań mnie wyzywać.
Ja się dam przestanie wyzywać. Widzowie, wiecie co on kurde...
Co, nie mogę cię prosić, żebyś mnie nie wyzywał?
Widzowie, wiecie co on do mnie mówi?
No co?
Nie powiem tego, bo zaraz dostaniesz demotyzacji.
No to po prostu to wytnę, Jezu! Albo jakbyś to ty nazwał, wypipuję. To nawet takie słowo nawet nie
No, to ten, chłop do
istnieje, wypipuję.
mnie, wiecie jak widzowie do mnie mówi? Ty geju.
Ty tak mówisz!
Wiesz tak, ty grubasie.
Dosłownie graliśmy w grę. Dosłownie graliśmy jeszcze przed tym taką grę o backroomsach. Chłop umarł albo coś i chłop mnie nazwał. I chłop do mnie powiedział, ty geju. To ty mówisz tak.
Widzisz. No i właśnie musisz i teraz musisz wypipować to słowo.
Przestań mówić wypipować, takie słowo nie istnieje.
Ale
Mówi się wycenzyruj.
wycenzurować.
No właśnie, a ty wypipować, takie... Nie dziwię się, że dostałeś kurde jedynkę z dyktanda.
No takie pip. Nie tego geju.
Dosłownie Marysia, jak to?
Marysia matka dobrego.
Marysia, ja zapomniałam właśnie słowa na przeklinanie, że o, Marysia wycenzurowała słowo kura. To sobie Krystian. Marysia wypipowała słowo kurczak.
Widzicie widzowie, jak daleko jesteśmy? Nie jak on.
Aha! A to, że ja kurde nas zaniosłem do drugiego checkpointa, no to co? Bye bye. Yippee! Chłop narzekał, chłop wymyślił jakieś kłamstwo, to, że ja go wyzywam od gejów, po czym on prawie dwa razy mnie nazwał gejem, ale w ostatniej chwili sobie to przypomniał i powiedział grubasie.
Tylko... Widzowie, ja mam nagranie, jak mówi.
Jak masz nagranie?
Widzicie?
Ty nawet nie masz OBS-a.
Ale nie, że takie nagranie na tejpie. Nie.
Na taśmie się mówi, Jezu.
No dobra, na tejpie, na taśmie będzie.
Tylko dlatego, że się mówi, tylko dlatego, że się mówi po angielsku cool i się mówi też po polsku, zamiast fajnie, no to nie znaczy, że tape to się mówi taśma. O nie.
No a teraz...
Nie! No ty.
<laughs> Przejechałem go.
No.
Chłop stanął, by powąchać sobie kwiatka niebieskiego.
Nie.
No jedź.
Masz to wjechać.
Nie.
A, przynajmniej to.
Nie, mamy jechać.
To była taka kwiatka.
Co ty robisz? My mamy na drodze. Ja nie wiem. Kurde, dotarliśmy do szarej krainy.
Bo wiecie,
Ja nas tam zaprowadziłem do szarej krainy. Gdzie ty spadłeś? Po czym chłop mówi, patrzcie jak daleko. Patrzcie, jak ja nas daleko zaprowadziłem, skoro to nawet było przed tym, gdzie ja.
ty naprawdę ty nie umiesz hamować.
Narzekałem. Cóż, jest tylko jedno. <laughs> Powiesił się.
Nie mów tego słowa.
<laughs> Musisz mnie popchnąć.
On się uwiesił. Dobra. Spadaj se.
No, a co powiedziałem?
Spadaj se.
Co ty nie... A co ja niby powiedziałem?
Spadaj.
Ja chyba powiedziałem powiesił się. Powiedziałem powiesił.
Wejdź, spadaj.
Na A.
Wejdź, spadaj stąd.
A zaraz...
Naprawdę. O, spadaj.
A! Dobra. Lecimy.
Ałoga Pelenu Bugarzy.
To nie jest Bugatti.
To Bugatti moje nowe.
Nie, to jest po prostu ten zabawkowy wózek w sklepie.
To jest moje nowe Audi, chłopak. Widzowie, przyznajcie, że ty...
A, wszystko no bo wszystko w Audi, no. Biedronka lepsza.
Widzowie? Widzowie? Napiszcie w komentarzu, co to jest za auto.
Twoje auto. No, ja nie mogę.
No, jeszcze raz. O nie.
Ja nie mogę.
Hamuj.
Chłop mi zrobił schodki.
<laughs> Nie.
No co ty robisz? Dobra, dawaj. No, do przodu.
Trzymam.
<laughs> No to puść.
Widzowie, puścić czy nie?
Brr.
Widzowie puścić? Nie.
Nie. Dobra. Jest!
Dobra.
No puść ten hamulec! Jesteśmy już w połowie. Hamuj!
Dobra, widzowie. Widzowie, jak? Teraz jak?
Hamuj! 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 Dobra. Idziemy. I trzymaj hamulec. No to ja powiedziałem! No to ja powiedziałem! No hamuj! W tym filmie. Jakim cudem to nie trafiło?
No dobra. Nie wiem. Jak będziemy do...
Puść hamulec, jak się wspinamy, bo wtedy nie mogę cię podnieść. Hamuj. Dobra. Będę ci mówił, proszę, będę ci mówił, kiedy hamować, bo... Ham, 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 ham. Będę mówił po prostu słowo... O! Znowu to! Proszę, trzymaj hamulec! Trzymaj go! Ciągle! Bo już trzeci raz tutaj jesteśmy. Trzymaj. Puść, puść na chwilę. I trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobra, puść, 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 puść. Na chillku, możesz puścić, możesz puścić, możesz puścić. No możesz puścić. Już prawie, już prawie.
Puściłem.
Jeszcze jeden kamień.
Lecimy, lecimy.
Trzymaj. Hamulec. O. Jest! Jest! Na ten odcinek chociaż do drugiego checkpointa starajmy się dotrzeć. W następnym odcinku.
Dobra.
W następnym odcinku spróbujemy do trzeciego checkpointa.
Do trzeciego. No ale spróbujemy w inną grę też zagrać.
No. Ale ja na serio nie myślałem, że w tym odcinku damy radę dotrzeć do drugiego checkpointa.
O nie.
Hamulec! Hamulec! Hamulec!
Teraz cały czas.
Czekaj. Czekaj, trzymaj, trzymaj ciągle, trzymaj, trzymaj ciągle hamulec! Tutaj nie mogę spaść, bo od razu przegrywamy.
Proszę cię, nie spadnij.
Dobra, możesz puścić. No, nie, nie puszczaj, nie puszczaj. Albo puść, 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 puść. Nie.
Nie.
Obkręć się. Nie! To nie może być koniec.
<laughs> Jak
Jest! Jest! Trzymaj hamulec! Trzymaj!
Trzymaj, trzymam.
Skończymy to!
Dobra. Trzymam dalej. Dawaj.
Możesz puścić hamulec.
Nie! Dobra. Dobra, mam szczęście.
Na chillu, na chillu. Jeżeli siedzisz, to na chillku mogę zwisać. Ale hamulec, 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 hamulec! Hamuj, hamuj. Muszę się wspiąć. Hamuj, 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 hamuj.
Dobra. O! <laughs> Bez fikołka byśmy zrobili.
Nie, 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 nie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja pierdolę.
Jesteśmy blisko! Tak blisko, tak blisko.
Proszę, proszę. Hamuj, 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 hamuj. Jest! Zrobiliśmy to! Dobra, to będzie na tyle. Następnym postaramy się do trzeciego checkpointa dotrzeć. Jeżeli jest jakaś gra, którą byście chcieli, żebyśmy zagrali, to napiszcie w komentarzach. I widzimy się następnego razu oraz cześć!
Tak. Cześć!
Jupi!